Polska straci suwerenność, a my się o tym dowiemy dopiero po jakimś czasie. Szokująca wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego zrealizowana w 100%, nieprawdopodobna sytuacja, a to wszystko praktycznie za sprawą tutaj wywiadu Antoniego Macierewicza, gdzie praktycznie na podstawie tego wywiadu można stwierdzić, że wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego została zrealizowana w 100%. No właśnie, przepowiednia z maja 2021 roku, jak ona brzmiała i praktycznie jak ona się zrealizowała, o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, przedstawiałem na moim kanale wizję przepowiedni jasnowidza Jackowskiego, przepowiednia z maja 2021 roku, która mówi o tym, że Polska utraci suwerenność, a my tak naprawdę jako społeczeństwo, obywatele dowiemy tego się po fakcie, dopiero po jakimś czasie. I tu rzeczywiście nowe światło praktycznie na tą wizję przepowiednię rzuca ostatni niedawny wywiad Antoniego Macierewicza dla Polskiego Radia. I tam jest praktycznie kwestia tutaj, tak, Antoni Macierewicz wypowiada się na temat kwestii wojny Rosja kontra Ukraina, że wojna Rosja kontra Ukraina na dobrą sprawę jest to wojna Rosja kontra NATO, wypowiedzenie wojny NATO, że w ten sposób praktycznie Rosja wypowiedziała wojnę NATO. Natomiast rzeczywiście tutaj chodzi praktycznie o ten fragment. Ja nie będę tutaj cytował dokładnie wypowiedzi Antoniego Macierewicza, tylko chodzi o fragment, gdzie Antoni właśnie Macierewicz mówił na temat tutaj tak sytuacji Polski, że praktycznie Rosja i Stany Zjednoczone dogadywały się w sprawie tutaj Polski, że te rozmowy ostatecznie doszły do skutku, tak? No i jeśli chodzi o działania militarne, doszło do wybuchu wojny, Rosja zaatakowała tutaj Ukrainę. No ale właśnie zgodnie z tą przepowiednią, a więc Polska miała utracić suwerenność, tak, takie były praktycznie ustalenia. Natomiast my dopiero później, po jakimś czasie dowiedzieliśmy się prawdy, tak? No o tym też mówi Jasnowidz Jackowski, że Biden i tutaj Putin prowadzą rozmowy, tak? To były wtedy rozmowy, jeśli chodzi o kwestię uderzenia, że Rosja chciała uderzyć na Ukrainę, tak to było relacjonowane, tłumaczone w mediach, tak? Że praktycznie tutaj takie rozmowy ostatniej szansy, że Biden jeszcze przekonywał Putina, ostrzegał Putina, że jak zaatakuje Ukrainę, to spotka się to z sankcjami ekonomicznymi, gospodarczymi, tak i ze skutkami negatywnymi dla Rosji. Natomiast teraz widzimy, że praktycznie podczas tych rozmów na pierwszym planie nie tylko była Ukraina, ale także była kwestia Polski. Nawet nie chodziło o kwestię tego, że Polska miałaby zostać zaatakowana fizycznie, militarnie, bo jesteśmy w NATO, inne państwa musiałyby przyjść z pomocą, ale właśnie kwestia jakby suwerenności Polski, tak? Czyli na przykład kwestia tutaj tego, że Polska należy do NATO, przecież były takie roszczenia wysuwane przez Putina, że Polska powinna praktycznie wyjść z NATO, powinna wyjść z NATO. Też ja powiem, byłem zszokowany, powiem w ten sposób, byłem zszokowany, że nagle Putin rzucił to, to było w tym roku praktycznie na krótko przed wybuchem wojny, zanim Rosja zaatakowała Ukrainę, czy parę dni praktycznie po tym wybuchu, że Putin nagle po prostu teraz mówi, że tutaj struktura międzynarodowa powinna wyglądać tak, jak to miało miejsce w latach 90., zanim jeszcze Polska przystąpiła do NATO, tak? No wiadomo, że dla Putina to byłoby bardziej korzystne rozwiązanie, dla Polski absolutnie nie byłoby to korzystne. Natomiast skąd tak naprawdę dzisiaj taki praktycznie tak powrót do tamtych czasów, jakby od czapy taki po prostu argument, tak? Tak jakby, nie wiem, po prostu powiedzieć, że a najlepiej to wrócić do wielkiej Rosji, tam nie wiem, z którego XVIII wieku, bo ona była wtedy wielka, jeśli chodzi o obszary, dominowała i podbijała inne kraje i tak dalej. No absurdalne, no można się cofnąć praktycznie w czasie, nie wiem, do rzeczy, która miała miejsce 3-5 lat temu, a nie cofnięcie się do praktycznie uzgodnień, które miały miejsce ponad 20 lat temu. No przecież tam Polska kiedy weszła do NATO? W 99 roku, w latach 90., no to jest praktycznie ponad 20 parę lat temu, tak? No więc jest to po prostu w ogóle argument jakby od czapy. A być może właśnie była kwestia takiej rozmowy pomiędzy Bidenem a Putinem. Putin rzucił praktycznie, że Polska ma wyjść z NATO, bo jeżeli po prostu nie wyjdzie z NATO, to po prostu Putin zaatakuje tutaj Ukrainę. Na przykład na to Biden się nie zgodził, tak? I właśnie Putin zaatakował tutaj Ukrainę, tak? Zaatakował praktycznie tutaj Ukrainę. No więc przerażająca sprawa i tutaj ta przepowiednia, no ja mówię, obszerny praktycznie ten wywiad, jeśli chodzi o Antoniego Macierewicza, on tam znajduje się, jeśli chodzi o Polskie Radio, nie będę tego cytował, nie będę po prostu tutaj wrzucał tych fragmentów tego wywiadu, natomiast no rzeczywiście ten wywiad rzuca światło na wiele też wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego, no i na bazie tego wywiadu można stwierdzić, że wiele wizji przepowiedni jasnowidza Jackowskiego zrealizowało się w 100%, tak? Czyli to, co mówi jasnowidz w maju 2021 roku, Polska straci swoją suwerenność, ale my się o tym dowiemy dopiero po fakcie, tak? Po fakcie. Pytanie też jest takie, jeśli chodzi o kwestię na przykład suwerenności Polski, jeżeli na przykład Polska jest mocno zaangażowana w działania militarne, jeśli chodzi o Ukrainę. Polska pomaga dużo po prostu, jeśli chodzi o Ukrainę, w sprzęcie wojskowym, wysyła czołgi, sprzęt wojskowy i tak dalej, liczony w miliardach złotych przez Polskę po prostu są mają miejsce transport eszelonów, tak, a więc pociągów ze sprzętem wojskowym. Polska przyjęła bardzo dużą grupę uchodźców z Ukrainy, no i bardzo dobrze, tak, i to dobrze o nas świadczy. Natomiast to pokazuje, że Polska jest praktycznie uwikłana w te działania militarne, w ten konflikt. Polska nie musi aktywnie brać udziału, tak, żołnierze nie muszą być w okopach, natomiast to ma rzeczywiście wpływ na Polskę, tak, to ma rzeczywiście praktycznie tutaj wpływ na Polskę.
Być może były takie rozmowy, były takie targi. Putin mówił w ten sposób, że Polska powinna wyjść z NATO, wtedy on nie zaatakuje ani Ukrainy, ani Polski. Na to na przykład Biden się nie zgodził, a gdyby, no wiadomo, gdyby się zgodził, to wtedy po prostu byłaby to otwarta droga, tak? Putin mógłby zaatakować i Ukrainę, i Polskę, tak? Natomiast ja pamiętam, że tutaj jak trwały te rozmowy, to jeszcze po prostu Biden cały czas mówił w mediach, że jest bardzo blisko wojny, że jeżeli Putin to zrobi, to go przestrzega, że będą konsekwencje, sankcje i tak dalej. Pomimo tego, że te sankcje zostały wprowadzone, czy to w jakiś sposób zatrzymało Putina? W żaden sposób nie zatrzymało to Putina, tak? Czyli no, na pewno to są konsekwencje dla Rosji ogromne, tak, jeśli chodzi o gospodarkę. Natomiast nie są to takie sankcje aż tak dokuczliwe, które by całkowicie zastopowały działania Putina, tak? Więc tak tutaj wygląda sytuacja. No a my praktycznie tutaj po fakcie dowiadujemy się, bo wcześniej były informacje, jeśli chodzi o media, że Biden rozmawiał z Putinem w sprawie Ukrainy. A jeżeli po prostu tutaj tak, to co właśnie mówi Antoni Macierewicz, no tutaj właśnie, że Polska tak też praktycznie tutaj miała być przedmiotem tutaj tego konfliktu, tak, Polska mogła zostać zaatakowana, jeśli chodzi o właśnie po prostu tutaj te rozmowy pomiędzy Rosją a Stanami Zjednoczonymi. Rosją praktycznie, a tutaj Stanami Zjednoczonymi. No więc przerażająca praktycznie ta wizja przepowiednia jasnowidza Jackowskiego. No i też suwerenność Polski, no bo zobaczmy sobie, że i Polska stanie się państwem wojskowym, będzie mnóstwo tutaj sprzętu wojskowego, mnóstwo żołnierzy. Jeżeli na przykład może się okazać taka sytuacja, też o tym mówi na przykład jasnowidz Jackowski, że wysoki rangą dowódca wojskowy przyjdzie do Polski i będzie tak naprawdę rządził w Polsce. Oczywiście zanim to wszystko się